Witam wszystkich. Dzisiaj z truskawkowego pola. Tam są truskawki, tam też chyba są truskawki. Znaczy w sumie to ja nie wiem dokładnie, <laughs> jak powinno wyglądać truskawkowe pole, ale podobno teraz jesteśmy w lokacji, gdzie rośnie bardzo dużo truskawek, chociaż to mi nie przypomina truskawek, nie mam pojęcia, co to jest. Ale znaleźliśmy się tutaj dlatego, że dzisiaj jest mój przedostatni dzień kursu na drona i to znaczy, że będzie dzisiaj latanie i egzamin praktyczny później, chyba jutro. Ja nigdy jeszcze dronem nie latałam, więc nie wiem, jak bardzo to jest trudne zadanie, ale chyba nie aż takie trudne, skoro można to robić także bez licencji. Licencja na drona składała się tutaj z części teoretycznej, z części praktycznej z obsługi radia i z drugiej części praktycznej, czyli z samego latania, które teraz dopiero się odbędzie. Część teoretyczną już zdałam, część radiową, ja się jej najbardziej bałam, też zdałam. To znaczy to jest to, żeby się komunikować przez, wiecie, takie radio, co się komunikuje wieża z samolotami i samoloty z wieżą, bo jak my będziemy używać przestrzeni jakiejś, w której mógłby się ktoś inny też znaleźć, to powinniśmy zawsze się ogłosić, że czy ktoś nas tutaj słyszy i że my będziemy tutaj prowadzić operację do 400 stóp. Nie wiem dlaczego w stopach i to jest trochę dziwne, że nie używają metrycznego systemu, ale to jest około 120 metrów i nie można latać wyżej, jeżeli nie załatwi się z pozwolenia na to. Wygląda na to, że pierwsza się pojawiłam na miejscu naszej misji i przyznam, że jest tu bardzo uroczo. Tej części radiowej najbardziej się bałam z tego powodu, że no ja mam straszny problem czasami ze zrozumieniem ludzi, którzy mają dziwne akcenty. A dziwny akcent to dla mnie jest praktycznie każdy akcent poza moim własnym. A poza tym te radia ucinają część częstotliwości, przez co słyszy się czasami tylko takie i to było trochę straszne, ale egzaminator powiedział, że już i tak zdałam, bo przecież on, bo to bardziej chodzi o to, czy w ogóle ja umiem się porozumiewać po angielsku i no on wie, że ja coś tam umiem się porozumiewać po angielsku, <laughs> więc powiedział, że spokojnie, już i tak zdałaś, tylko po prostu musimy zrobić ten test i było spoko. Test teoretyczny miał 50 pytań i były to pytania z takiego zakresu jak meteorologia, prawo lotnicze, samo obsługiwanie drona, tego kontrolera, jakie siły działają na drona w powietrzu i też dużo było takich rzeczy bardziej związanych z samolotami niż z dronami.
Ale co takie piękne się stało, co ja zawsze o tym, znaczy nie, że marzyłam, ale to jest takie, jak miałam lekcję fizyki w szkole, nie wiem, w liceum czy w gimnazjum, to wiecie, uczymy się o różnych rzeczach i o różnych prawach i o różnych siłach. I na przykład jest siła Coriolisa, która powoduje, że jak na przykład woda schodzi takim wirem, to on się obraca w którąś stronę. I jeżeli jest dokładnie to samo urządzenie, to samo naczynie, to ta woda będzie zawsze w tą samą stronę spływała po stronie ziemi północnej, a po stronie ziemi południowej w drugą stronę. I siły Coriolisa mają też wpływ na ruch powietrza i na chmury. I wiecie, no teraz zdaję licencję australijską, więc uczyłam się o sile Coriolisa, która działa w drugą stronę niż na półkuli, na której jest Polska, o której się uczyłam w liceum, jak miałam lekcję fizyki. No i to mi daje taką małą radochę, że wiecie, życie jest tak bardzo inne, że nawet prawa fizyki są tutaj inne. <laughs> Bo jestem po drugiej stronie świata. I można powiedzieć, że mam szczęście. W sumie to podwójne szczęście, bo ten kurs na drona wygrałam, a nie musiałam za niego płacić. Normalnie kosztuje 2000 dolarów. Ale podwójne szczęście, bo teraz przepisy się zmieniają w Australii i będzie ten kurs jeszcze bardziej wymagający niż jest obecnie. Obecnie on trwa 5 dni, a ma trwać teraz już gdzieś tak z 3 tygodnie, że za niedługo wprowadzam tą zmianę. No więc jeżeli wiecie, macie z kimś trenować przez 3 tygodnie, no to to na pewno będzie dużo, dużo więcej kosztowało w porównaniu do jednego tygodnia. Więc w sumie to daje taką perspektywę, że czasami warto zrobić pewne rzeczy szybciej, bo później, <laughs> na przykład w kwestii prawnej, one mogą się bardzo pokomplikować. I dlatego ta firma, w której na przykład ja jestem, bardzo się rozwinęła w tych czasach, kiedy jeszcze praktycznie nikt inny nie latał dronami, bo to było tam z 10 lat temu i oni byli pierwsi i nie było na przykład żadnych takich restrykcyjnych ograniczeń, no bo jeszcze nie było legislacji na coś, co nigdy wcześniej jeszcze nie występowało na świecie. I oni się rozwinęli dzięki temu, że nagrywali właśnie wydarzenia sportowe albo po prostu pokazywali perspektywę taką, której żaden inny w sensie żadna inna transmisja nie mogła uzyskać i współpracowali z jedną ze stacji w Ameryce telewizyjnych, która właśnie nadawała wydarzenia sportowe i to się tak wszystkim mega spodobało, że później wszyscy już chcieli tak zrobić. No ale opłaca się być pierwszym.
There becomes useful, not just what it is.
Yeah.
Yeah. We have boxes put out in the environment.
Bring it back, bring it back, bring it back. Twice. You straight into it. This is not how I would have.
Witam trochę później. Jest około 15, po 15. Jak widzicie, jesteśmy nadal na wsi. <laughs> Już widzieliśmy owce tutaj, krowy, takie dziwne krzyczące ptaki. I już wylatałam jakieś... O, właśnie ktoś na mnie krzyczy. Co tam słychać, ziomek? Jak żyćko leci. W ogóle tutaj są takie śmieszne owce. Barany, owce. Takie z białą twarzą. <laughs> I takie z czarną twarzą. O, krowy też się interesują. Ale słodko. O. <laughs> Tutaj chyba jechał jakiś wóz z truskawkami czy coś, bo są takie rozsypane truskawki na ziemi. Widać, że chyba im nawet smakują. Ogólnie to ja byłam w środku myśli, jak mi baran beczał, zaczął beczeć i mi przerwał. Byłam w trakcie myśli, że w momencie tego nagrywania miałam jakieś 2 godziny przelatane już. To teraz popatrzmy sobie, jak latałam już po 5 godzinach przelatania, 5 godzinach lotów, bo żeby zdać ten kurs, musiałam zrobić 5 godzin lotów. Największym wyzwaniem, <laughs> żeby zrobić to 5 godzin, to nie było to, że to było jakieś trudne, tylko to było to, że baterie się strasznie szybko rozładowują przy takim urządzeniu. Jedna bateria wytrzymuje 25 minut około i my mieliśmy chyba 10 baterii, no to one szybko schodziły i potem trzeba było czekać, aż się naładują z powrotem. Sam egzamin, który kończył te 5 godzin lotów, polegał na tym, że były rozstawione takie pomarańczowe pachołki w kształcie takiego T i trzeba było wykonać kilka figur. Pierwsze z nich to było, znaczy pierwsza z nich to było, żeby, jak to jest ziemia, to żeby po prostu się wznieść i utrzymać się na tym samym poziomie i potem wylądować na tym samym miejscu. Następne to było, żeby polecieć po prostu do przodu, obrócić się i polecieć w jedną stronę, obrócić się z powrotem, polecieć w drugą stronę i potem wrócić tam, skąd się przyleciało i znowu wylądować. Było robienie ósemek, takich nad ziemią. Było robienie takiego kwadrata, żeby się wznieść i zrobić taki kształt kwadrata.
I jedno zadanie polegało na tym, żeby polecieć bardzo daleko, znaczy bardzo daleko, no polecieć na jakieś 60 metrów przed siebie i potem wrócić, ale najpierw trener obracał tego drona kilka razy wokół własnej osi, tak że ja nie widziałam, w którą stronę ten dron jakby się patrzy, nie? I trzeba było wrócić do siebie nim, więc trzeba było najpierw się zorientować w ogóle, w którą stronę, która teraz ta rączka od tego kontrolera, rączka, to ramię, wiecie, ten joystick, w którą stronę ten joystick właściwie ja muszę nacisnąć, żeby on do mnie wrócił. I dodatkowe utrudnienie było to, że przez pierwszy czas, jak lataliśmy, przez pierwsze powiedzmy połowę tego czasu do wylatania, to lataliśmy normalnie na podstawowych ustawieniach, które ma ten dron. A podstawowe ustawienia to są takie, że ten dron ma GPS-a włączonego cały czas, to znaczy on pozycjonuje się na podstawie kilkunastu satelit, które sobie znajdzie nad sobą i on wie, w którym miejscu jest i na tej podstawie działa jego jakby pozycjonowanie, żeby on cały czas stał w tym miejscu, w którym się wzniósł. Więc on jakoś tam ten wiatr sobie redukuje, jak wiatr w niego wieje i go nie znosi cały czas, ale można ten GPS wyłączyć i to było jedno też z zadań, żeby bez GPS-a po prostu wzlecieć do góry i wylądować z powrotem i chyba też było właśnie, żeby odlecieć i żeby wrócić w linii prostej, ale samemu sobie korygując. No to to bez GPS-a, jak jeszcze dzisiaj tak trochę wiało, no to nie było takie łatwe. No i kurs się skończył, godziny wylatane, teoria zdana, radio licencja też zdana, to można latać. No i to tyle z mojej relacji dla Was na dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.